Projekt Niezłomny to wyzwanie, które może podjąć każdy żołnierz wielkopolskich terytorialsów, ale nie każdy je ukończy.
To tak naprawdę projekt, na który wpadł nasz kolega z jednostki na pomysł ten. I skierowany jest dla wszystkich tych, którzy są w dobrej kondycji fizycznej, którzy o tę kondycję dbają na co dzień, a w momencie, kiedy przystępują do projektu, chcą tak naprawdę sprawdzić granice swojej wytrzymałości. Tak więc tutaj trzeba liczyć się z tym, że trzeba być naprawdę przygotowanym kondycyjnie.
Organizatorzy dla uczestników nie przewidzieli żadnej taryfy ulgowej.
Pierwszym takim wyzwaniem pierwszego dnia była preselekcja, czyli trening na zasadzie crossfitu, trening bardzo fizycznie wyczerpujący, więc tutaj już trzeba było naprawdę zmierzyć się z własnymi słabościami. Wszyscy ci, którzy przetrwali, przemieścili się do kolejnego miejsca i tam już czekały na nich zadania. To zarówno elementy sprawdzania siebie w drużynie, to także elementy, które nakazują wręcz działanie w pojedynkę.
A tym zadaniom z grona 43 żołnierzy sprostało jedynie 15. Czekał na nich pamiątkowy medal i przede wszystkim tytuł Niezłomnego.
Z jednej strony można powiedzieć tylko 15, z drugiej strony to jest tak naprawdę dowód, że nie wszyscy mogą ten projekt ukończyć, nie wszyscy mogą stać się i otrzymać tytuł Niezłomnego. Tam czeka na nich naprawdę mnóstwo wyzwań.
W projekcie mogą brać udział żołnierze 12. Wielkopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Niewykluczone, że w przyszłości obejmie on także inne rodzaje wojsk.